Rozwiązując zadania, często możemy się spotkać z czymś takim jak równanie osi symetrii paraboli. I teraz to równanie symetrii paraboli funkcji kwadratowej, w zależności od rodzaju tej funkcji, można wyznaczyć na kilkanaście sposobów. A mianowicie, jeżeli będziemy mieli postać funkcji ogólna, czyli to jest ten wzór z tym ax kwadrat plus bx plus c, to równanie osi symetrii paraboli, wykorzystując ten wzór, ma taki wygląd. X równa się p równa się minus b przez 2a, czyli sam wzór na p. Czyli wyznaczając tutaj jakąś liczbę, to pod spodem sobie piszemy równanie osi symetrii paraboli, dwukropek, x równa się i właśnie tu wstawiamy liczbę, która wyszła z tego działania. Potem, jeżeli mamy postać kanoniczną, kanoniczna, to jest ten wzór, co jest x odjąć p do kwadratu plus q i z przodu jest a. To wzór na równanie osi symetrii paraboli w tym wzorze jest x równa się p. To p czytamy ze wzoru, zmieniając znak po prostu, zmiana znaku. Jeżeli by było w nawiasie x odjąć 3, to p traktujemy jako trójka, a jakby było x plus 5, to p traktujemy jako minus 5. Zmieniamy znak po prostu tej wartości, co stoi tutaj, odczytując. I pod spodem sobie piszemy równanie osi symetrii paraboli, dwukropek, x równa się i ta liczba, która właśnie wyszła w tym p. Dobra, no to teraz idziemy sobie do postaci iloczynowej. I tam troszkę się zaczynają schody. Bo o ile te dwa wzory można sobie zapamiętać łatwo, bo to w kartach jest, to na podstawie iloczynowej, zwłaszcza w tej formie, gdy funkcja iloczynowa ma dwa nawiasy, czyli jest to postać taka, to tutaj wzór na równanie osi symetrii paraboli też jest x równa się p, tylko że tu p nie ma, nie można policzyć, ale to tego x, czyli to równanie osi symetrii paraboli, będzie wzór x1 plus x2 przez 2. x1 to jest miejsce zerowe czytane tutaj zmieniając znak, a x2 czytane tutaj zmieniając znak. Tylko pamiętamy, że to x1 w tym wzorze funkcji i x2 w tym to niekoniecznie są miejsca zerowe, ale już we wzorze w postaci iloczynowej są. Tu są punkty mające tego samego y. Czyli jeżeli mamy wykres paraboli taki, to jeżeli sobie narysujemy oś symetrii paraboli, narysujemy sobie jakąś oś y, to ta oś symetrii paraboli jest tutaj. I teraz spójrzmy. x1 mamy tutaj, tak? x2 tutaj. One są jednakowo oddalone od wierzchołka paraboli. Czyli Mają tego samego y. Ale jak weźmiemy sobie ten punkt i ten punkt, to spójrzmy, że one też leżą na tym samym y i są też jednakowo oddalone od wierzchołka paraboli. Na przykład ten i ten jest też od wierzchołka jednakowo, ale mają wspólnego y. Czyli ten x1 i x2 to są punkty, które mają ten sam wspólny y w tym wzorze, a tu są miejsca zerowe. I wtedy tutaj wpisujemy, że to równanie osi symetrii paraboli, równanie osi symetrii paraboli, dwukropek, x równa się i liczba, która nam wyszła z działania.